I panie i panowie, zapowiadany Babyface Adam Kownacki. Witam, Adaś.
Cześć Marcin, jak tam? Chciałbym pierwsze
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj.
z góry chciałem, wiesz, wczorajszą walkę i dzisiejsze, wiesz, 70. rocznica Powstania Warszawskiego, więc chciałbym hołd tym ludziom, którzy zmarli, złożyć.
I bardzo ci za to dziękuję w imieniu wszystkich, którzy pamiętają 70.
Tak, właśnie,
rocznicę.
to właśnie ludzie nie zapomnieli, co ci wspaniali ludzie dla nas zrobili.
Dokładnie tak. I właśnie o tym wcześniej mówiłem w audycji. Bardzo się cieszę, że w młodych ludziach tyle patriotyzmu. Adamie, wracając do Atlantic City, powiedz, zacznijmy od klimatu. Co dzieje się? Czuć już troszkę jutrzejsze wydarzenie. Kolejny raz pojawi się Kowaliew w ringu. Jak to wygląda, powiedz?
No ciekawe właśnie, ci było ważenie właśnie, był Andrzej Fonfara na ważeniu, więc fajnie było się spotkać z innym rodakiem. Też kolega z sali, Chris Algieri jest tutaj, i więc wsparcie jest dobre, czuję się wspaniale i gotowy do jutrzejszego pojedynku.
Powiedz mi fakty. Mam nadzieję, że znasz wagę przeciwnika. O twoją nie wątpię, na pewno znasz. Powiedz, ile wniosłeś na szalę?
Ja ważyłem 258 funtów, a przeciwnik 233.
Dobrze, 233 przeciwnik, 258.
8, tak.
No to nieco, nieco troszkę, no, nadwagi jeszcze chyba jest.
Więc, no jest trochę jeszcze. Tego też dużo masy miesiąc przybyłem i też nie mogłem dużo, dużo właśnie rozmawiałem z tym trenerem, który właśnie mówił, że dużo wagi jak zgubisz, to będziesz dużo sił też stracisz, więc rzuć przynajmniej te dwa funty tygodniowo i będziesz widział lepsze efekty niż rzucisz teraz te 15-20 funtów tygodniowo i będziesz czuł bez siły.
I to jest słuszna racja. Przypomnijmy, że ten trener dokonuje cudów, bo jego podopieczny, który ostatnio wygrał, no zaskoczył chyba wszystkich, prawda? Przypomnij, jak to wyglądało, słuchaj, jak ty oceniasz jego pracę trenerską.
No super. Krzysztof właśnie pokonał, nie wiem, miesiąc, półtora miesiąc temu Ruslana, który był strasznym faworytem w tej walce. Chris leżał na deskach w pierwszych dwóch rundach, ale wstał i pokazał duże serce wojownika i wyboksował Ruslana, mi się wydaje, przez tę ostatnią rundę i słusznie wygrał tę walkę. I został w tym czasie mistrzem świata.
A powiedz mi, Adam, tak naprawdę, ile wiesz o swoim przeciwniku? Charles Ellis, 9 wygranych walk, 8 nokautów, jedna przegrana, jeden remis. Czy miałeś okazję widzieć jego technikę, jego kunszt w ringu?
Nie za bardzo. W internecie próbowałem czegoś znaleźć na YouTube, ale nic nie byłem w stanie. Więc można powiedzieć, że to jest mały minus, no ale co zrobisz. No ale wiem, że no, dobrą miał sylwetkę, wyższy jest, większy ma zasięg rąk, ale duży jest, większy ma barki, górną część ciała. Ja na przykład mam duże nogi, więc myślę, że będą też dobrze na nich stał. A on i wiesz, <laughs> jego nogi nie wytrzymają tego ciśnienia, jakie jemu rzucę.
Rozumiem. Powiedz, jak czujesz się kondycyjnie, powiedz, przypomnijmy, że tak naprawdę udało ci się po raz drugi, ale po długiej, długiej przerwie zajmować tylko i wyłącznie boksem i do tej walki przygotowywałeś się już bardzo spokojnie, bez pracy.
Tak, 5 tygodni dobro spędziłem. W tym były dwa, czy nawet wiem, może 6, w tym dwa w Las Vegas. No i tam naprawdę się czuję świetnie, sparowałem z Derek Rossi 6 rund, mieliśmy robić 8, ale ciśnienie było naprawdę wielkie i nie dał rady, więc naprawdę czuję się wspaniale. No, miałem dużo sparring partnerów, sparowałem dużo sparingów i naprawdę się czuję świetnie. Kondycja jest, więc wiem, że waga nie jest super i ludzie będą to komentować, ale nikt mi nie może powiedzieć, że mam słabą kondycję, bo nie widzę innego wadzy ciężkiej, co zadaje tyle ciosów co ja. Jest w stanie te ciosy zdawać przez wszystkie rundy. Jak zobaczyłem, trzymałem raz to czterorundówkę, to też było non-stop strzały szły, więc ci krytycy o tym, więc nie ma czego krytykować, mi się wydaje. No brzucho jest, ale powoli spada i będzie spadało.
Bo ty jesteś taki oldschoolowy bokser, słuchaj, jeszcze z zeszłej epoki, także tym się nie tłumacz i chyba się nie przejmujesz komentarzami, słuchaj, co ludzie piszą na przykład na niektórym serwerze, prawda? Mam nadzieję.
<laughs> No, mają trochę rację, no ja może powinienem bardziej diety używać, ale naprawdę się staram i no obiecuję, dajcie mi jeszcze, powoli będzie schodziło i będzie coraz lepiej.
Adam, przypomnijmy naszym słuchaczom, że jest to twoja pierwsza, naprawdę będzie to debiut sześciorundowej walki, ale powiedz mi, miejmy nadzieję, bo nic, no nie możesz, na nic nie narzekasz, żadnych kontuzji, ręka zrośnięta, to już udowodniłeś w tym roku, naprawdę ręka zachowuje się idealnie w ringu i powiedz mi, no będziesz męczył się 6 rund, czy tradycyjnie będziesz chciał zakończyć swoją siódmą walkę i dorzucić do tego siódmy nokaut?
No zobaczymy, no wiem, że jestem dobrze przygotowany, tylko też ja mam dużo nokautów i on ma dużo nokautów, <laughs> więc pewnie na pewno ktoś będzie leżał, ale <laughs> jestem pewny, że to nie będę ja.
Bardzo dobrze. Adam, na koniec, twoja opinia na temat walki Tomasza Adamka z Arturem Szpilką. No, głośno już mówi się, że praktycznie chyba nie dojdzie do tej walki, a wiem, że ty czekasz naprawdę na spotkanie z Arturem. Jeśli nie dojdzie do tej walki, powiedz mi, czy jesteś w stanie zaoferować się na listopad?
Na ten listopad? No kurde, nie wiem. <laughs> Potrzebuję jeszcze trochę czasu, bo naprawdę chcę wszystko dograć, żeby naprawdę było wszystko wspaniale, ale w przyszłym roku na 100%.
Ale panie i panowie, słyszycie, Adam traktuje to bardzo poważnie. W przyszłym roku już będzie prosił bardzo, wyzywał Artura Szpilkę do ringu. Adam, trzymam kciuki, wszystkiego dobrego, bardzo uważaj na siebie, do zobaczenia jutro i po prostu siódmej wygranej przed czasem życzę.
Dzięki, Marcin. I pamiętajcie wszyscy, pamiętamy tych ludzi z Powstania Warszawskiego.
Oczywiście. A chyba jeszcze na koniec mały akcencik. Na pewno Adam po wygranej walce w niedzielę po godzinie 17, tak? Pojawisz się pod murałem przy Drix na Eckford, dokładnie w miejscu Warsaw Club, tam gdzie powstał murał naszego przyjaciela Rafała Pisarczyka i głośno o tym, prawda?
I Eckford. Na Greenpoincie, tak.
Ale oficjalne otwarcie w najbliższą niedzielę o godzinie 17.
No i chciałem wszystkich tam serdecznie zaprosić i się spotkać z nami.
Super. Adam, wszystkiego dobrego, do zobaczenia jutro i do zobaczenia w niedzielę.
Dzięki, Marcin.
Dziękuję. Panie i panowie, Adam Kownacki, Babyface, trzymajmy kciuki. Jutro jako czwarty w ringu w Atlantic City. Niestety ta walka nie będzie transmitowana w telewizji, także osoby, które nie zjawią się osobiście, pozostaje tylko i wyłącznie śledzić, uważać, a później w niedzielę obejrzeć materiał z walki na serwerze bokser.org.